Dzień dobry, Justyna Stasińska. Tradycyjnie w biurze dzisiaj goszczę agentkę miesiąca Agnieszkę Paćko. Na Twoje ręce serdeczne gratulacje. Z tego co wiem, za Tobą w zasadzie dwie niemożliwe transakcje, które zakończyły się dzięki Tobie i Twojemu wsparciu sukcesem.
No, możliwe, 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 jak się okazuje. Możliwe, jak się, tak, jak, jak, jak najbardziej.
Możliwe.
E, e, tak, to prawda, bardzo się cieszę, tak, ale w zasadzie nauka e, z tego jest taka, że naprawdę każdą nieruchomość można sprzedać i nie należy się bać trudnych nieruchomości. Miałam do czynienia z nieruchomością, y, która miała zajęcie komornicze, tak, wpisane w księgę wieczystą i y, z początku wydawało się, że może to być trudne, ale y, okazało się, że trzeba wiedzieć, jak rozmawiać z komornikiem i że komornicy współpracują, można się z nimi dogadać y, i można wszystko przeprowadzić w taki sposób, żeby to było dla obu stron bezpieczne. I tak też się stało. I to, z czego jestem bardzo zadowolona, że naprawdę w normalnej rynkowej cenie, nie to, że okej, no to robimy tego tak po, po, po taniości, absolutnie nie.
Taniej jest tak.
I e, więc tak, więc mam taką satysfakcję, się cieszę i, i, i w zasadzie no z tym e, to, to chciałabym przekazać, że, że nie należy się takich nieruchomości obawiać.
A ja chciałabym dodać, że to, co jest niemożliwe, staje się możliwe z Agnieszką Paćko. <laughs> Dzięki, dzięki za Twój profesjonalizm i wsparcie.
<laughs> Miło mi bardzo.
Państwa zapraszam do współpracy z agentką miesiąca Agnieszką Paćko.
Bardzo mi miło. Dziękuję i zapraszam.
Do widzenia.
Do widzenia.